Tu Szakal z tej strony i dzisiaj długo oczekiwany <laughs> test Zotaca, porównanie i test kart graficznych ZOTAC GeForce GTX 570 AMP i 770 AMP. Jak widzisz na obrazku, to jest moja platforma testowa. <laughs> Procesor i5 3570K, w stoku ma 3,4 GHz, tutaj jest podkręcony tylko na 4,1, a to z tego względu, że moje chłodzenie jest odłączone, że tak powiem, i jestem na boksowym kulerku. Płyta główna to Asus P8 Z77V. Pamięć niestandardowo 24 GB, to są Kingstony HyperX o częstotliwości 1600 MHz i czasie dostępu 9. Dwie kości są ósemki z profilami XMP, a dwie są czwórki to są plug and play. Te ósemki to są Navi, te żółte, które widzieliście na unboxingu ostatnim. Dyskiem systemowym, na dysk systemowy mam włożonego Asusa Raidra 240 GB, dysk SSD na PCI Express. Na magazynowy dysk jest WD Green 2 TB, SATA 664 MB cache'u, HDD, tak. Pierwszą kartą graficzną, którą będę testował, to jest mój stary ZOTAC GeForce GTX 570 AMP, a nowa karta, ten sampelek, który dostałem, to ZOTAC GeForce GTX 770 AMP. Dźwiękówkę, którą mam, <laughs> z którą walka <laughs> jest nieustanna, znaczy z mikrofonami, przepraszam, nie z kartą, karta jest spoko. To Creative XFI Fatality Titanium Pro Edition, zasilacz, który to wszystko ciągnie, to Cooler Master RS 850 ESB, jak widzisz 850 W. System operacyjny to Microsoft Windows 8 w wersji 64 bity, oczywiście w wersji polskiej językowej. No i sterownik, ostatnia stabilna wersja to Nvidia detonatory, stare detonatory <laughs> 3.3.1.82. Taka jest platforma testowa i może opowiem o tym, jakie zrobiłem testy. Dzisiaj będzie o testach w cudzysłowie syntetycznych, czyli jest test, będzie Furmark, będzie Ungine Valley i Ungine Heaven i będą porównania minimalnych, średnich i maksymalnych ilości klatek. Pokażę Wam jeszcze indeks wydajności systemu i opowiem o tym, jakie będę robił w przyszłości testy, na jakich grach. No może tak. I jak to będzie wyglądało. Tak po mojemu bardziej, bo mnie wykresy i słupki nie za bardzo bawią. Chciałbym zobaczyć z gameplaya, jak to będzie wyglądało i właśnie tak chciałbym, żeby to wyglądało i tak Wam pokażę. Dobra, to przechodzimy do testów, potem pogadamy dalej. Pierwszym jest ocena wydajności systemu i po lewej stronie jest 570 a po prawej 770. Jedyna różnica to oczywiście w grafice i grafice w grach. Tutaj w starej wersji było 8.0, w nowej jest 8.1. To tyle się poprawiło. To mamy za sobą. Ciach, ciach. Teraz mamy Furmarka. Test Furmarka jest na pełnym ekranie, w rozdzielczości mojego monitora pełnej, czyli 1920 na 1200, anti-aliasing razy 8 MSAA i z opcji dodatkowych jest dynamiczna kamera i post-FX ustawiony i test puściłem ten, który tu jest zaznaczony, benchmark preset 1080. I tak jak widzicie, po lewej jest 570, po prawej 770. 570 ma skora 1269, 21 klatek, a 770 ma 2929 i punktów, 2929 punktów i 48 klatek. Także 770 w tym teście wypadła dwa razy lepiej. Tak organoleptycznie, że tak powiem, <laughs> porównując, to test, jak przechodził test na 570, to co kilka sekund się przycinał, a na 770 był cały czas płynnie. Rozdzielczość macie taką samą, a 0 samples, tak, FPS minimum 17, na 570 minimum FPS-ów jest 17, maksimum 27, a average jest 21. <laughs> Na 770 no jest trochę lepiej. <laughs> Minimum jest 47, czyli prawie dwa razy więcej niż tutaj jest max. No max jest 51 i average 48, także też małe zakresy są dość, jak widzicie. I to tu jeszcze z tego, tu już nic więcej nie ma, można zobaczyć, jak tam procek, jaki tu jest procek, jakie zegary, prędkości procesora i tak dalej, i tak dalej. Jaki system operacyjny, to co już mówiłem wcześniej. Dobra, to Furmarka mamy załatwionego. Teraz będzie Ungine Heaven. I ustawienia Havena są takie: Preset Custom, API DirectX 11, Quality Ultra, Tessellation Extreme, Stereo 3D wyłączony, Multimonitor wyłączony, Anti-Aliasing razy 8, pełny ekran 1920 na 1200. Wyniki już nie takie, nie ma takich dużych różnic jak w Furmarku. Po lewej jest 570, po prawej jest 770 i to jak tutaj macie 22 FPS-y, 572 skory, minimum FPS-ów 13, maksimum 47. Tutaj za to FPS-ów 34, czyli wcale nie dużo, znaczy no trochę więcej, tak? Ale to nie jest 44, czyli dwa razy więcej, albo 50 coś, tak? Score jest 868, minimum FPS jest 17, wcale, zobaczcie, wcale nie duża różnica, tu 13, tu 17. Za to max FPS jest trochę większy, no. Też nie dwa razy, ale blisko. No i tak to wygląda, jeśli chodzi o Havena. Tutaj mamy teraz ustawienia benchmarka Valley'a.
Custom, DirectX 11, Quality Ultra, Stereo 3D wyłączone, monitory 1, anti-aliasing razy 8, full screen 1920 na 1200. Ciach i tutaj wyniki są no trochę inne. 27 570, a 41 770. Kora ma 1135, a tutaj 1717. Także jest niezła różnica. Za to minimum FPS jest ciekawe. <laughs> Na 570 jest 11,2, a na 770 jest 9,9, czyli tu jest gorzej. No ale maksy oczywiście mają 46, 570, 74 ma 770. Tak to wygląda na tych testach. I to by było, jeśli chodzi o testy syntetyczne, na tyle. Jeśli chodzi o gry, no tutaj są wszystkie, które mam, możecie sobie podejrzeć, ale tutaj zrobimy tylko te, które są, jest tu jest opcja zainstalowane, o, to te gierki będę testował. O, coś tam wychodzi z tyłu. Na tych gierkach, jeśli chodzi o Origin, będę testował, na Battlefieldzie, Crysisie i Medal of Honor. I pokażę Wam, jak to wygląda u mnie na platformie, najpierw na 570, potem na 770. Metodologia będzie wyglądała tak, że odpalę Bandicama, tak jak tu widzicie. Odpalę Bandicama do tego, żeby zrobił mi FPS-y, pokazywał, bo on przynajmniej nie przycina tak jak Fraps. Fraps niestety przycina i to sporo. Na stałe można powiedzieć mam 30 FPS-ów przy nagrywaniu, przy puszczeniu streamingu i więcej nie pokazuje, więc co z tego, że na przykład Gunslinger Call of Juarez mi pokazuje 130 klatek, jak Fraps pokazuje tylko 30 przy nagraniu. Ale to jest ciekawe, bo jak nagrywam nawet i gram, to pokazuje 130, a potem jak odtwarzam, to jest 30. <laughs> To w ogóle dziwne, nie wiem, o co chodzi, może ktoś potrafi to wytłumaczyć. Czy Fraps tnie, on podobno jakoś, zwłaszcza tnie do prędkości nagrywania, a nie do faktycznie tego, co jest na ekranie. Może takie jest wytłumaczenie. To jeśli chodzi o Origina, to te trzy gry pokażę, a jeśli chodzi o to, co są podświetlone, ale tutaj też może da się pokazać zainstalowane. O, no Bordera nie będę pokazywał, bo on też kręci kilkaset klatek. Będzie Borderlands 2 oczywiście. <laughs> Będzie Call of Juarez Gunslinger. Może inaczej pokażemy. Czekajcie, widok, pokażemy szczegóły? Nie, przepraszam, nie szczegóły. Ciotkę. O. Będzie Borderlands 2, będzie Call of Juarez, będzie Dead Island. Postawiłem specjalnie, będzie Super Street Fighter 4 Arcade Edition. Och, pamiętam kiedyś Super Street Fighter 2 Turbo. Świetna gierka. No i to oczywiście wszystkie Mortale i tak dalej. No i będzie też postawiłem Witchera 2 i gdzieś tam przeszedłem kawałek, żeby już jakaś bitka była, żeby to zobaczyć. Oczywiście Witcher nie będzie na ustawieniach Uber <laughs> sampling, bo wtedy mam na obu kartach, jak sprawdzałem, to na jednej mam chyba 5 klatek, <laughs> a na drugiej 12. <laughs> Znaczy da się grać, ale Ale przystaje dość często, więc tak no jakby radocha z grania jest żadna. Jak to będzie wyglądało? Metodologia testów będzie taka, że odpalę na czysto kompa, włączę Bandicama, włączę grę, włączę streama, przejdę kawałek gry. Mam nadzieję, że uda mi się w obu przebiegach testów i na 570 i na 770 te same mniej więcej momenty z gier. Jeśli się nie uda, to tak naprawdę nieważne, bo nie chodzi mi tu o porównanie tych gier, jeśli chodzi o cyferki, takie wiecie, minimum, maksimum i tak dalej, bo mnie to nie kręci. Mnie kręci, że i zawsze jakbym chciał oglądać testy, to tak samo te testy tak zrobię, żeby po prostu ten wycinek gry, żebyście widzieli, jak się gra zachowuje przez cały czas, nie tam, żebyście wy to zobaczyli, jak to przebiega i tak dalej, ile klatek kręci w danym momencie, możecie sobie cofnąć, zobaczyć i tak dalej. To jest fajniejsze niż po prostu wykresik, na którym pokazuje średnia, nieśrednia i tak dalej, i tak dalej. Oczywiście pewne momenty z gry będą niektóre podobne, niektóre nie, zobaczymy. Może się uda jak najbardziej podobne. Ale tu chodzi o to, żebyście zobaczyli na żywo, jak to wygląda. I jakby tyle w tym temacie. Tak to będzie wyglądało. I jak skończę test danej gry, no to zamknę streaming, restartnę kompa, odpalę znowu odpalę kompa, odpalę następną grę, streaming, Bandicam i tak dalej. I tak w kółko. I tak każdą grę. 570 tak zrobię i tak będzie, można powiedzieć, raz, 2, 3, 4, 5 i tam 3, 8 filmów z 570 z benchmarkami i 8 filmów z 770, więc będziecie mieli 16 filmów. <laughs> I wszystkie będą zestreamowane na Twitcha. Mam nadzieję, że się uda. Jak nie, to będę nagrywał Bandicamem, potem wrzucał wtedy na YouTube'a. Już na Twitchu nie będzie. Na Twitchu będzie tylko to, co jest teraz. A jak się uda, to będzie i na Twitchu, a potem przeuploaduję to na YouTube'a. No, to tyle, jeśli chodzi o testy z najbliższych testy, tego się nie da, z najbliższych filmów, jakie w tej chwili robię, będzie kilka fajnych. Będą może następne testy, jak się wyrobię, bo będę miał inny ekran. <laughs> Znaczy już mam inny ekran, tylko nie wiem, czy się wyrobię z testami. Zobaczymy, ale o tym ekranie na razie nic nie powiem. <laughs> Już może niektórzy wiedzą, zobaczymy. <laughs> Taka mała zapowiedź. Już stoi obok mnie i czeka. Dzisiaj go nie otwierałem, jutro go zrobię unboxing, więc sobie go zobaczycie. <laughs> Przyszedł wreszcie. <laughs> Dobra, <laughs> to by było na tyle. Trzymajcie się. Mam nadzieję, że sobie dzisiaj jeszcze coś pogracie. <laughs> Jakby co, to ja będę w Borderlandsie ciął. <laughs> To do zobaczyska. Cześć ludziska. <laughs> Pa, pa.